No bo leci z Nightfalla w tym tygodniu.
Nie wlazłem.
My gramy Iron Bannera.
Zdążył odpalić to
Hangzhou leci, tak?
Ale banie dostał chłop, musiał się zdziwić.
Dobra, ten quick draw to jest piękna sytuacja.
Dopóki nie ma adepta, to Hanjur jest dla mnie.
Póki nie ma, dokładnie, póki nie ma adepta, to ja to pierdolę. Się chyba spinać jakimś scoutem i snajperką. Nie gram scoutami za bardzo, nie gram snajperką, wyjebane jajca. Kurwa, mi go DJ zabrał. No cóż.
Co muszę jeszcze robić? Zony muszę przejmować. Czemu ja zony przejmuję? Jestem OC.
Jezus.
How?
Jezus Maria, jaki to ma zasięg. Skurwisyn.
Ale flinch jest na tej snajpie, jak ktoś do ciebie strzela. Wytyfy.
Jaki to ma zasięg. Jaki to ma zasięg.
O, Mercy? Nie, to jeszcze jeden mecz.
Albo wiesz, co jeszcze możesz zrobić? Co możesz zrobić z machine gunem? Założyć tego, co jak się kręci, to tarcza powstaje.